Długi jest ten poziom straszny, to gdzieś powinien być już tunel do wyjścia numer 2, lol.
Ej, no. Zaraz będziemy mieć wyjście do nieba.
No, dokładnie, lol.
O, co się tak leje?
Gdzie ty?
No, stary, dostaję.
Lol.
Czekaj, portal otworzę.
Dobra, udało mi się. Huh.
A może nie? No nie mogę jej walnąć.
Strasznie mnie to mocno biją.
Nie tyle mocno biją, co ich jest 20.
No, bez miksturek HP będzie bida.
To właśnie jest problem z tym, że kurczę nie mam żadnego pancerza na sobie w sumie, no.
Czy w ogóle?
<laughs> No, w ogóle.
Tam była tam zbroja taka jedna sobie leżała. Poczekaj, to nie pchaj się tak do przodu za bardzo.
Czekaj, tu mamy to. O Jesus. Tu chyba nic nie będzie.
No, zobaczymy.
Gdzie jest ten drugi tunel, lol? Nie ma stąd wyjścia w ogóle.
Lol.
Dobra.
Jest!
<laughs> Wszystko podnoszą, czekaj. Amulet, rękawice.
Wilcza głowa.
To nie dla mnie.
No nie.
Tu właśnie jest problem.
Gdzie jest to wyjście?
No na bank, tam mi tyle wybiegło.
O, level.
To jest żądza wymiotów.
A, lol, nie! Nie!
Zaraz ją tu zjadę.
Jak to za mało many, kurczę. No. Rękawice coś mi podniósł. Kto mi ukradł rękawice?
Do obrony są te rękawice.
Szlachta, ja nie mam nic.
Bierzcie, jak chcecie.
No.
Ja tu patrzę, co tutaj w ogóle poleciało.
Człowieku, on ma taki mały damage, ten misiek.
No, za to dużą, dużą przeżywalność pewnie.
No tak.
No na bank, tam mi tyle wybiegło, lol.
A.
Już ci idę.
Tam ich chyba z 40 wyleciał. No, w końcu level up.
Daj tą główkę.
Dobra.
Jest. Fuck.
Wilcza głowa dobrej jakoś.
Cholera, zidentyfikowałem wam rękawice do obrony, które dają, to wy nie chcecie, to sobie je sprzedam.
Ty daj mi je.
Wrzuciłem ci je, to żeś nawet nie zauważył.
<laughs>
Dawaj, ja nie wiedziałem, że dobra.
Czekaj, wow, wow, wow.
Mówiłem przecież.
Nie usłyszałem.
To trzeba słuchać, jak się mówi.
Muszę mieć jakąś, kurczę, ten... Manę, że nie mamy tylko hapeki.
O.
Tu straszna lipa, jak tak się wybiegnie, o.
Identyfikacja.
One mi kastowanie przerywają, kurczę.
No.
Strasznie długo trwa ten tunel.
No, nawet nie wiem, czy my dobrze poszliśmy, wiesz.
Coś tego nie zabił?
W złą stronę. Poziom drugi tu jest dopiero. Oh.
Poziom drugi? O, fajnie, tam jest skarb.
Ty, ale...
A gdzie jest wyjście do tego? Mrocznej kniei?
No, w pierwszym poziomie. Ale tu jest skarb. Tylko ostrożnie tu, bo tu będzie hardcore. Ostry hardcore.
Hardcore mówisz.
No.
Dobra. Oby tak było. Wtedy będzie zajebiście.
LOL.
Co my tu z tyłu sieka spalaj stąd.
Szamanów bijcie.
Nic więcej już nie jestem w stanie unieść.
Identyfikacja. O, fuck yeah. Dawaj.
Odniesiemy sobie to, żeby to sprzedać.
Skrzynia! LOL!
Wszystko już pod dupciem.
Natłuszczony topaz, nikt go nie chciał. O!
Nic tu nie ma. Nie wiem, szarfę sobie wezmę może stąd tylko.
Czekaj, dajcie tą maczugę.
Dajcie tu maczug.
A.
Lol. A szarfa ma tylko odporność na ogień. Nic więcej.
Nie wiem, moja ma coś tam do obrony chyba troszkę.
Klerze, many tutaj są.
Ja mam maczugę.
Potionki.
Daj ten puklerz może.
Da się tym szamanem tu leżeć.
Już koniec skarbów?
No, na to wygląda chyba.
To bida straszna.
No, wiesz. Czy, bo to jakiś magiczny hopie stworek jest.
Gdzie?
No tu. Gówno we mnie strzela. O!
To nie jest... To zwykły, nie jest magiczny.
Zbroja!
A tu!
Mam zbroję.
O kurwa!
Już za mnie?
What the fuck? Masz tu zbroję, Bartek, jak chcesz. A!
Jakim waflem on tyle zżera HPK, lol.
Ty, dajcie ten miecz.
Wezmę sobie jedno leczenie.
Albo weźcie z tego.
On nie jest niepotrzebny, ja mam dwuręcznych, używam mieczy.
Dobra. Krótki miecz, je.
Ma ktoś jakiś ten do identyfikacji?
Nie.
Nie wiem, zaraz zobaczę. Mam dwa.
To daj jeden.
Czyli po prostu poszliśmy sobie w złą stronę i tyle.
No, można tak ująć. Ale trochę expa zdobyliśmy chociaż, nie?
Takie kółko.
Więc wiesz, nie jest tragedia, nie?
Niby tyle.
Na tyle pominiętego.
No i się zmęczyłem, kurczę.
No a mnie już ręka boli.
Co cię boli?
Ręka.
Lol. Boli mnie ręka.
Jakieś szkielety jeszcze są, coś tu biega, bije mnie.
Już się raczej nie będzie bił.
No nie, właśnie dostałem strzała.
Haha.
I zginąłeś.
Chciałbyś. Święty łogień.
Nie dogonisz mnie.
Ile masz obrażenia, Mati?
Mało.
Więcej niż 15.
Może.
Ja mam od 13 do 16.
O, ja mam od 30 do 62.
Haha.
Od 10 do 12. Haha.
Damy sobie trochę do siły, żeby mógł coś
Jezus, lol.
Ej, czekajcie, tutaj coś jest
lepszego nosić.
Tu nic nie ma.
chyba. Jest.
Nic nie ma.
Tutaj też pustki.
No, tutaj nic nie ma, ale wyleciał na mnie.
Zaraz, a nie, to jest początek, dobra. Nieważne.
Chodź tu.
Ty, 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 ty. Dobra, wszyscy leżą. Szukamy wyjścia stąd.
Wszyscy happy.
A, może tu?
No na bank, że się powtórzy sytuacja stamtąd. To.
Co?
Ktoś chce ciężką skórzaną zbroję?
Ja. Gdzie ona jest?
To masz.
Szara.
Dobra. Mamy tutaj light.
Nie no, jak ci nie pasuje, to oddaj.
Ale i tak lepsza od mojej, haha.
Ty, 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 ty.
Gdzieś tu już kurna musi być to... What the fuck?
No gdzieś tutaj musi być wyjście.
Albo śmierć, jedno z dwóch.
Myślę, że wyjście.
Jedno i drugie. Ej, dawaj tą dobrą zbroję z
Dobra.
Stary, ja tutaj tankuję teraz.
jakoś. Tak, ty.
Ja najwięcej obrażeń zbieram.
Dobra.
To tu jest niedźwiedziłakiem.
Boczna knieja.
A.
O, kiepsko. Ja tu chyba sobie chwilę pobiegam.
Portale trzeba znaleźć.
No, jest, znalazłem.
Bartek, jaką ty masz zbroję, Bartek?
Spadam do obozowiska łotrzyc.
Hmm?
Nie mam żadnej zbroi na sobie.
To ja ci zaraz dam.
Witaj w imieniu zakonu.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu.
W obozowisku.
To ci tu rzucam na ziemię zbroję.
Mhm. Zaraz sobie ją kuknę. Taką ty sobie możesz.
No mówiłeś, że nie masz żadnej.
Ja potrzebuję konkretnej jakiejś żony.
No to są u Charsi. Konkretne.
Jakąś laskę bym sobie może kupił. A.
Tylko nie wiem, czy ty w ogóle będziesz mieć siłę, żeby jakąś konkretną zbroję podnieść. Nie.
A, szlachta.
Ja mam 15 siły w tej chwili.
Czemu ja tak dziwnie wyglądam?
15. To ta zbroja wymaga 20 siły, którą ci rzuciłem. A lepsze jeszcze więcej.
Czemu ja tak...
Naprawmy się. Czekaj, zbroja. Odporność na zimno, obrona. Szybsze odzyskiwanie równowagi.
Dobra, chodźcie, Andariel dzisiaj musi zginąć.
Spokojnie.
Mnie już zaczyna miotać.
Kupimy sobie tą zbroję, może skórzaną.
No mówisz, że tej zbroi nie chcesz?
Nie.
To ja ją spylę.
To mi ją daj. Daj ją.
Że ty masz taką samą, jak ja opyliłem.
Ale ty masz dobrej jakości, ha.
No to mam na sobie.
Poprawiona obrona.
A do sprzedania mam taką, jak ty masz.
18 maksymalna wytrzymałość.
To się może przydać.
Wiem, że się może przydać.
Właśnie kupię sobie książkę z portalami, od razu stracę pół kasy, ale sobie kupię. Ile kosztuje? 500, wiedziałem.
<laughs>
Oby cię szlak.
Dobra, pasek też mamy dobry. Tylko by się przydały jeszcze rękawiczki jakieś lepsze, no ale to już nie ma niestety.
No to się tam po drodze znajdzie jakieś, nie?
Bronie też lipa. Dobra. Jako tako jestem uzbrojony. Wskrzesimy sobie tą kobitkę jeszcze.
No ja jej nawet nie wskrzeszę.
Bo mi zginęła ostatnio.
Najmij. Szak.
Jest to drzewo Malusa. O, w dupsko! LOL!
Co?
Ile ich tam jest?
Gówno, gówno. Dupsko, dupsko.
Ja...
Grzmot rzezi tu, hopie.
LOL!
Stary, nie mogę się ruszyć. LOL!
Szarżuje. Ja cię kręcę.
No, masakrator, tam jest szaman, który cały czas wskrzesza.
Najpierw tymi babami się zajmij. Grzmot rzezi mnie, hopie, bije.
Kamienna skóra.
Ty głupia.
Weź wykończ tutaj tych, na razie tych szamanów, kurczę, wszystkich.
O, level. No, idę szukać szamanów.
Ilu ich jest?
Ja...
Jeden leży.
Masakrator.
Drugi leży.
Tu jest trzeci. Też zaraz się położę.
Trzeci leży. Czwarty leży. Więcej chyba nie ma, co?
Nie wiem. Wiem też, że tu jest ich w cholerę.
Zaraz się dowiemy.
Musi być jakiś, bo tu jest cały czas podnosi.
No ja tu się biję z chłopakami i na razie nie wstają.
Nikczemna wojowniczka.
Moja chyba zginęła.
No dlatego nie warto jej wskrzeszać.
Haha.
Ginie szybciej niż wiesz.
Moja też zginęła.
Dobra. O, doświadczenie.
Ja nie mogę uciekać, uciekać.
Ja cię pierniczę, ile do tego gówna łazi. Bo moje się mikstury skończyły już, no.
No, w cholerę. Amulet jakiś poleciał. Zaraz sobie go zidentyfikuję i się dowiemy, co tam było. Tu jest szaman.
Szlachta, mam tarczę dla paladyna.
Po co mi tarcza?
Kolejny szami.
Ja jestem depsem, a nie tankiem.
Nie wiem. Jasne.
Zdychaj.
Kto tu przed chwilą mówił, że ty tu tankujesz?
No bo ja najwięcej zbieram batów tutaj.
3 sobie levele wbiłem na tym. No.
O, identyfikacja, jak super.
Dobra, leży. O nie, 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 nie!
No.
Otoczyli!
Wow.
Nie!
O Boże, to to miejsce.
<laughs>
Bartek, wiesz co to to miejsce?
Te.
Ile tu tego gówna łazi, ja ci się szpierniczę, no.
No.
Szaman.
Nam się musiała bardzo to ładnie mapa wygenerować.
O. W to nie można zwątpić.
Dobra, jeden szaman padł.
W cholerę.
Dobra, jak na razie to chyba tylko jeden szaman był.
No i berło. Tak gówniane.
Musisz sobie wziąć.
Gówniane.
<laughs> Gówniane berło. Lol. Gdzie jest to drzewo, kurczę? Tutaj gdzieś pewnie będzie. Kapliczka napełnienia przyda mi się.
Leczenie, identyfikacja, wytrzymałość.
Drzewo.
No, lekkie lagi mnie łapią.
Tam lekki lagi.
Ale są chwilowe.
O matko, szlachta. Pomóż, pomóż.
Jaki z ciebie tank, że sobie nie radzisz?
No, jak tu jest żółty kolor.
Gałęzie ręki?
Nie.
Nie, jakaś baba.
Rysa wrzenia, czy coś takiego.
Lol. To gdzie jest gałęzie ręki?
Uciekł.
Pewnie przy tym drzewie będzie stał.
Padł ze śmiechu.
Ha, na ba... LOL!
Stupczać.
Co gałęzie tam jest?
Teraz nie możecie skoczyć. Aha.
Gałęzie tam jest?
To nie chcę nic mówić, ale mi fajnie, że mnie tu Mati zostawiłeś z nimi. Mówiłeś, chodź pomóż i sobie pobiegłeś w pizdu.
Czekaj, musiałem sobie fotki ustawić.
Dobra, padli wszyscy.
Dobra.
Dostał. Lol. Szukamy tego pieprzonego drzewa.
Znowu.
Zaraz, najpierw tą babkę trzeba rozdupczyć.
No, przydałby się tu.
Jaką babkę?
No, co tutaj biega za nami.
Takiego bossa.
A.
LOL!
Tutaj mnie też gonią. Chcąc, nie chcąc. Dobra, ten koleś sobie zginął. A my dalej.
Mana, leczenie, o, leczenie.
Ha, na bank, to was tyle jest. Teleportują się do mnie.
Uff, było hard. Gdzie ty jesteś? A, tam.
Tu u dołu.
Mhm.
Gdzie jest to drzewo?
Tego drzewa szukam, kurczę, nigdzie tego drzewa nie ma.
Leczenie, fuck yeah.
Na pewno.
Tu by się te obszarówki przydały moje.
<clears throat> Nie wątpię. Ty, bo ja w ogóle gdzie indziej pobiegłem, lol.
Dobra, to sobie wziąłem, teraz to i to na raz pijemy.
Help.
Aha, chyba znalazłem drzewko.
Lekka kurz.
Zwój! Uciekajcie!
Zabić gałęziorękiego.
Tak, szkoda.
Dawaj tego dziada.
Zobacz, jak dostaję w dupkę.
No ja też.
Może najpierw te kobiety trzeba zjechać.
Ja.
No, one to tankują.
O matka!
A, zostawili mnie.
No stary, tak będziesz biegał z niedługo w życiu nie trafimy.
Stary, jak nie będę biegał, to se zginę.
Dostał jeden.
Szybko bijcie!
A on popieprza ten kolor, no.
Leczenie! Jezus Maria, mam miksturę leczenia.
Nic specjalnego tu nie widzę.
No.
Tu jest to drzewo.
Może w domku coś będzie?
Wziąłem już.
A wziąłeś już ten zwój, dobra. Jakaś tu jest kapliczka, czekaj.
Mówiłem,
O, umiejętności przyda się. To w takim wypadku, skoro macie już to wszystko, to możemy się teraz wrócić do obozu.
Jo.
Olejemy sobie tych kolesi, wracamy na obozowisko.
czekaj, do kary.
Ile ja mam punktów do rozdania, lol? 11 level.
Dobra, teraz mamy iść do kamienne pole.
No la.
No, nie mamy na kamiennym. Ho, ho, ho.
Nie. Gdzieś ty po lasu.
To czas, no na kamienne pole idę, nie?
To pyknij tam portal.
No.
Mhm.
My tutaj się obsłużymy.
Właśnie.
To ja się napiję herbatki.
Wskrzeszaj tą kobietę. Niech se chodzi.
Tak.
Ach. Nie warto.
Maksymalne obrażenia. Nie, czy ja wiem.
Płaci się za nią 600 czy ileś, a ginie w 5 sekund.
Jak już jest.
Ile się płaci?
No ile?
30.
A, to
Ja płacę? Ja płacę 30 za nią.
ty jej nie wyposażyłeś widocznie. <laughs>
No nie dawałem jeszcze żadnych 3. Mam jej dawać ciuchy, jak ona zginie tak szybko?
<laughs>
Co, zgrzało cię?
Co z tym portalem?
3 od ognia. Co z portalem?
No, czekamy na szachtę. Ty, burza ognia jakaś z dupy, co to jest?
9000 kosztuje ta laska.
Na to wygląda.
Dobre są laski ze soketem.
Ty, burza.
Jak ma sokecik, to ma fajne statystyki nawet.
Ktoś chce kaptur dobrej jakości?
Ja.
To znaczy...
To znaczy obrona 3 i miejsce na klejnot 2.
Tak na serio. Ja nie chcę.
Nie masz dość miejsca, żeby to zrobić. O,
O, kamienne pole.
kupimy sobie tą laseczkę. Kradzież HP i 3 do 4 od ognia. To mogę spylić. Portal zrobiliście? Czekaj już.
Mhm. Szukam tego teleportera tu na kamiennym polu.
Mhm. Lekko mocniej siekam tym teraz na szczęście. Wiesz co? Przydałoby się to jakoś znaleźć w miarę szybko.
Mhm. Fajnie, bo gdybyśmy się rozdzielili może. Szybciej by poszło.
No.
Teleporter.
Zwłaszcza jakby wyleciało nam 20.
Kurwa, zwiesiłem się znowu. A, czekaj.
Mam dobrą i złą wiadomość.
Hrabina.
Nie. Dobra jest taka, że znalazłem kamienny krąg. Zła jest taka, że mnie już tam biją. Więc szlachta może być tu przyszła.
Nie, spoko, ja mam własne problemy.
Tu jest elita!
No to ty jesteś tankiem.
No. Bez miksturek, nie?
Przecież siedziałeś w mieście 5 minut.
Jezu, zapomniałem.
No to cierp. W takim razie.
Rakaniszu, come on.
Kaganiszu.
Taki też był. O, lecz mnie.
Był, był.
Tylko że Kaganiszu to...
To co?
Lubi od przodu.
Kaganiszu.
On mnie goni. Chodź tu.
Gdzie wy jesteście, kurczę? Gdzie to jest kamienne pole? Że te...
Masz. Czekaj, zrobię ci portal.
Gniazdo plugawych kruków.
Co?
Rozdupczyłem to.
Jakaś jaskinia jest.
O!
A, podziemny tunel.
Tego trzeba. O. Jeden do siły. Lol. Po co mi to? Nie wiem.
O, level up.
Gdzie wy, kurczę, jesteście? Zaraz to zobaczę.
No tutaj łapkę sobie włącz.
Mhm.
No, ja się nie mogę tym obsłużyć.
No, widzę.
No kurde, nie ma tego teleportera nigdzie, no.
No.